Sara, czy to ty?
Tak, to ja. Hejka ludziska, dzisiaj w szkole dostaliśmy zadanie, żeby zainspirować się jakąś znaną osobą i spędzić dzień tak jak ona. Może to być ktokolwiek, więc postanowiłam, że zainspiruję się moim tatą i spędzę dzień tak jak on. Odkąd przyszła jesień i jest szaro i ponuro, mój tata nie ma na nic siły. Udowodnię wam to. Tato, przyniesiesz mi coś do picia?
Nie chce mi się!
A widzicie? Wygląda na to, że cały dzień będę musiała spędzić jak totalny leń. Zostawcie dziesięć tysięcy kciuków w górę, jeśli chcecie więcej challenge dwadzieścia cztery godziny i zaczynamy! Okej, muszę gwizdnąć tacie kilka gadżetów, które pomogą mi w tym challenge'u.
O, już prawie?
Hejka, tato, pożyczę to sobie na dwadzieścia cztery godziny.
Hej, nie możesz tego zrobić, nie poradzę sobie bez łapacza.
Na pewno coś wymyślisz.
Ale mi się nie chce myśleć. Jak dobrze, że zawsze mam przy sobie wędkę.
Patrzcie, co tu mam. Tata używa tego, kiedy nie chce mu się nosić zakupów. Używałam tego, kiedy robiłam dwadzieścia cztery H na dywanie, pamiętacie? W byciu leniem nie chodzi o to, żeby nic nie robić, tylko żeby robić wszystko tak, żeby się nie zmęczyć. A teraz pora przygotować sobie pokój. Trzeba się trochę namęczyć, żeby być prawdziwym leniem. Okej, teraz jak to typowy leń muszę wskoczyć w piżamę i zaczynamy. Tada! Okej, to jestem gotowa. Uff, od razu poczułam się jakaś senna.
Saruś, mam dla ciebie niespodziankę. Co ona robi w piżamie? Przed chwilą chyba była ubrana. Halo, obudź się. Jejku, chyba zapadła w jakąś śpiączkę. Trudno, nie zobaczy pierwszego numeru swojej kreatywnej książki.
Co?
O, jednak nie zapadłaś w śpiączkę.
Nie wierzę, naprawdę to wydali! Słuchajcie, wydawnictwo Ediba skompletowało kilka moich rysunków i stworzyło z tego mega kreatywną książkę. Zobaczcie, stąd możecie wyciąć zawieszkę na drzwi, a stąd zakładkę do książki. Jedna ze mną, a druga z Wiktorem. Nauczycie się, jak w pięciu krokach narysować pszczołę i żółwia, a nawet Wiktora i mnie. Możecie stworzyć swój własny komiks w stylu manga i powiesić sobie plan lekcji na biurku.
Ediba pyta, czy stworzysz rysunki do kolejnego numeru. Jeśli zrobisz to dzisiaj, to kolejny numer powstanie być może jeszcze w tym roku.
O nie, zapomniałam, że dziś mi się nie chce. Że akurat dziś postanowiłam sobie zrobić challenge lenia. Chyba w tym roku nie zobaczycie drugiego numeru, ale póki co ten znajdziecie w kioskach, księgarniach i Empiku, a także w naszym sklepie świat sary kropka com.
Andrzej, gratuluję. Twoja córka wzięła z ciebie przykład i też postanowiła wskoczyć w piżamę.
Wiesz, że nie znoszę jesieni i najchętniej przespałbym tą całą porę roku tak jak niedźwiedzie.
Za kogo ja wyszłam?
Trzeba było mnie słuchać, gdy na studiach mówiłem, że chcę się wynieść do Australii.
Znają ciebie już dawno zjadłyby cię krokodyle.
Prędzej ja bym je zjadł.
Mm, ale mi burczy w brzuchu, chyba pora coś zjeść. Ach, mama chyba mnie nie słyszy.
Tak, Saruś?
Hej mamo, będziesz tak miła i przyniesiesz mi obiad do łóżka?
Chyba żartujesz, jak będziesz jeść w łóżku, to robaki ci się zalęgną. Obiad masz w kuchni.
Co to takiego? Eee, chyba jednak zjem w kuchni, ale pójdę tak, żeby się nie zmęczyć.
Dzięki, Wiktor, nie wiem, co bym bez ciebie zrobił. Nie mam siły machać tą łyżką.
Nie ma sprawy, ty mnie też kiedyś karmiłeś.
Że też ja wcześniej na to nie wpadłem.
Jestem głodna, ale zupełnie nie chce mi się tego gryźć.
Na mnie nie licz.
Spokojnie, poradzę sobie. Ostatnio polubiłam blendowanie. Mmm, całkiem dobre.
Jestem z niej taki dumny.
Niesamowite, zjadłam szybciej niż zwykle.
Ble, ja bym tego nie zjadł.
Świetnie, będziesz miała więcej czasu, by odrobić zadanie z matmy i plastyki.
No tak, teraz będę musiała wymyślić plan, jak odrobić zadanie bez robienia zadania. Pomożecie mi w tym? Hejka kochani, potrzebuję waszej pomocy w challenge'u. Kto z was pierwszy rozwiąże prawidłowo te równania, pozdrowię go na odcinku i dostanie ode mnie serduszko. Oby to się udało. Tak szybko? Dziękuję, Lensko, za odpowiedź, byłaś pierwsza. Pozdrawiam cię!
Zmęczyłem się karmieniem ciebie.
A ja gryzieniem. Następnym razem muszę wypróbować sposób Sary.
Uff, słuchajcie, przez was senny nastrój sama zaczynam czuć się zmęczona. Chyba musimy się trochę poruszać, by nakłonić organizm do wytwarzania endorfin.
Że czego?
Gdy człowiek trochę poćwiczy, to poprawia się nastrój i zaczyna mu się chcieć.
Super, idziemy pobiegać?
Jasne, chodź! Mężuś, zgarnij Sarę i chodźcie z nami.
Wiesz co, nie lubię biegać w zimnie. Zabiorę ją na siłownię albo gdzieś.
Obyś nie kłamał, sprawdzę na waszych smartwatchach, ile spaliliście kalorii.
Tato, gdzie my jesteśmy?
No jak to gdzie? U ciotki w Studio Figura w Piekarach Śląskich. To jedno z niewielu miejsc, w których można zrobić sześćset brzuszków w pół godziny, w ogóle się przy tym nie męcząc.
Mamy też saunę, w której można się nieźle wypocić.
Chyba zbyt długo nie wytrzymam w saunie, bo robi mi się duszno.
W tej bez problemu wytrzymasz.
Cześć, mamo!
Cześć, kochani.
Babcia, co ty tu robisz?
A trenuję sobie.
Wasza babcia robi spore postępy.
Czuję się o kilka lat młodsza.
Udanego relaksu.
Na razie mi się podoba.
O, zimne.
No to życzę miłego treningu.
Au! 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 Za mocno! Ratunku, pomocy!
Słyszała pani coś?
Nie.
Au! Halo, przepraszam!
Jak myślisz, kto spali więcej kalorii, my czy oni?
Na pewno my.
Też tak myślę.
Powiem ci, że mama miała rację. Po tym treningu od razu nabrałem energii i humor mi się poprawił.
Mi chyba też, ale muszę kontynuować mój challenge. O, już piętnasta. Umówiłam się z Michałem, że będziemy razem grać w grę, ale mi się nie chce. Na szczęście Bartuś mi w tym pomoże. Chyba Bartkowi też się nie chce grać. Szkoda, że mój telefon jest tak daleko. Na szczęście mam to. Jest! Halo?
Hej Sara, pójdziemy na ławkę do parku?
Ehm, a nie mogłabyś przyjść do mnie? Ten park jest tak daleko.
Oj, mam już dość siedzenia w czterech ścianach.
Wiesz, jeśli mam być szczera, to nie chce mi się.
Haha, bardzo śmieszne. Widzimy się w parku.
O nie, chyba muszę poprosić tatę o pomoc.
Możesz mi przypomnieć, dlaczego się na to zgodziłem?
No bo zamówiłam ci pizzę, która będzie na ciebie czekać na ławce w parku.
A, no tak, zapomniałem.
Halo? Próba, słychać mnie?
Głośno i wyraźnie. No dobra, to idę. Mam nadzieję, że nie robisz mnie w konia z tą pizzą.
No co ty, tato, nawet nie chce mi się robić cię w konia.
O, to chyba moja pizza. Myślałem, że trochę większa będzie ta pizza. Jakbym wiedział, to bym się tak nie starał.
Sara, czy to ty?
Tak, to ja.
Czemu jesteś taka zakapturzona?
Eee, chyba się trochę przeziębiłam. Lepiej nie podchodź zbyt blisko.
No, ostatnio wszyscy są trochę chorzy.
No.
Słuchaj, ostatnio czytałam bardzo fajną książkę.
O nie, właśnie mi się przypomniało, że miałam przeczytać lekturę. Zaraz pokażę wam, jak czytają lenie.
Hobbit Audiobook, rozdział pierwszy. Matką naszego hobbita
Jak chcesz, to ci ją pożyczę. Sara, czy ty mnie w ogóle słuchasz?
E, tak, tak, mów dalej.
Mam dziwne wrażenie, jakby cię tu w ogóle nie było.
w pewnej norze ziemnej mieszkał sobie pewien hobbit.
Widzicie, jak wygodnie i oczy się nie męczą? Jedyny minus słuchania książek jest taki, że nie uczycie się poprawnej ortografii. No ale ja dziś nie mam wyjścia.
Miała drzwi doskonale okryte.
I co, mężuś, pokaż, ile brzuszków zrobiłeś? Co? sześćset brzuszków? Zegarek ci się popsuł?
Nie, naprawdę zrobiłem sześćset i to w pół godziny.
Ale jakim cudem?
E, nie powiem ci, to tajemnica.
Nie wierzę ci. Idę pogadać z Sarą.
O hej, mamo.
Co to za bałagan?
A Bartek chciał pochodzić sobie po pokoju i generalnie nie chciało mi się sprzątać.
Dość tego. Ogarnij się i posprzątaj ten bałagan.
Ech, mama zawsze utrudnia mi challenge, ale to nic. Pokażę wam, jak sprzątają lenie. Co ty wyprawiasz? Gdzie on jedzie? To nie ma sensu, spróbuję czegoś innego. Pokój ogarnięty. Wy też zawsze wszystko upychacie do szafy?
Sara, wszystko widziałem.
No co, posprzątałam w ogóle się nie męcząc.
A wiesz, że ta dmuchawa ma też opcję wciągania, tak jak odkurzacz?
Ups.
Dobra, nieważne. W każdym razie łazienka jest wolna.
Wiesz co, nie chce mi się dzisiaj kąpać.
No co ty, przecież byłaś dziś ze mną na treningu. Wiem, że nie był zbyt męczący, ale na pewno choć trochę się spociłaś.
Według mnie pachnę dobrze.
Jak tam chcesz, ale przynajmniej umyj zęby.
Jak dobrze, że mam elektryczną szczoteczkę. Okej, widzimy się rano. Dobranoc.
Saruś, pobudka, czas do szkoły.
Nie mam siły, jestem zmęczona.
O już przestań, przecież nic takiego wczoraj nie robiłaś.
No właśnie, przez to, że wczoraj niczym się nie zmęczyłam, to nie mogłam w nocy zasnąć. Jednak bycie leniem ma swoje minusy. A wy znacie jakiegoś leniucha w waszym otoczeniu? Napiszcie w społeczności lub na Instagramie.
Dobra, to zbieraj się szybko do szkoły.
Okej, to by było na tyle w dzisiejszym filmie. Zostawcie łapki w górę i nie bądźcie leniuchami. To działa! Zawsze marzyłam, żeby wydać swój creative book. Robiłam nawet takie, kiedy miałam siedem lat.